Czego mają dotknąć? No, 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 no. I teraz anatomia.
Kości policzkowej. Policzkowej kości.
Bardzo dobrze, ale to jest kość jarzmowa, a ona ma powierzchnię policzkową. Nie ma kości policzkowej. Ale to tak anatomicznie. Ta kość, wszyscy pod oczami dotykają twardo. Wszyscy.
Ale wszyscy na to mówią kość policzkową.
Nieważne, no. Ale wszyscy dotykają teraz. A jesteśmy na szkoleniu i dowiadujemy się, że jest kość jarzmowa. Jeszcze gorszą ma nazwę po łacinie.
Ja. No ja policzkowa zawsze.
Tak? A troszeczkę niżej dotknijcie. Jest miękko? To nie, nie możecie dotykać tu, gdzie miękko, a tu gdzie twardo. To co tam ląduje?
Kciuki.
Super, mam kciuki położone na kości?
Jarzmowa.
Super! No to zostały mi cztery palce. Do czego?
Dla mnie policzkowa.
Do żuchwy.
Do złapania żuchwy. Ale za co najlepiej złapać? Za coś, co najlepiej wystaje. Co wystaje najlepiej?
Kość.
Super. A ta, a ta miejsce kości tej kości żuchwy nazywa się kąt żuchwy.
Kość żuchwowa.
Łapiemy za kąty żuchwy. I ja, że znając się, wystarczą mi dwa palce. Ale jeżeli będzie duży człowiek o krótkiej szyi, to wszystkich muszę użyć.
A trzeci policzek?
A jak jest źle, to mogę nasadę nadgarstka posadowić na głowie i złapać za żuchwę i pociągnąć tą żuchwę. Widzicie, co się dzieje? Widzą tam? A tam widzą? Niesamowite? A ruszy się kręgosłup?
Nie.
A to samo będzie u człowieka. Nie naraziliście człowieka na co?
Na ruch.
Na ruchy.
Tak każdy sobie niech zrobi mocny ruch do tyłu i niech sobie pomyśli, że spadł z dużej wysokości, jakby to chciał. Dlatego to stosujemy. A czasami to nie przynosi skutku.
Dobra, jeszcze trochę do, do mnie, dobra, dzięki. Raz, dwa, trzy, dół.
Jak było? Bo to przede wszystkim pytanie do Ciebie. Ok? No dobra. Wsunąć. Powinniśmy odpuścić to, bo musimy mieć pusty, od, od, odpuszczony z powietrza materac. Robi się miękko. Nie? Puść. No. I przejmij na rękę.
To generalnie tak szybko.
I to jest najbardziej ten krytyczny moment tak naprawdę zabezpieczenia, bo żeby to było stabilne, tak na, z, z dużym, dużą pewnością, to tutaj musi dokładnie przylegać do, z czego zacznę, do, do ciała. Jeżeli podejrzewamy uraz miednicy w przypadku tego, tego urządzenia, zaczynamy od pasa miednicznego, tego działającego osoby. Dociągamy tutaj, tak? Jedna osoba dociąga to. Te pasy, zobaczcie, pasy mamy, one powinny być tak wyciągane, że są zupełnie na, na zewnątrz. Tak samo jak w desce, pasy powinny być powyciągane na, na maksa. Mamy wszystkie dwa zielone, żółty z tamtej strony jest.
Niebiesko-żółty.
Znaczy nie, żółty jest
Niebezpieczne. Teraz. Teraz tak, w dzisiejszych czasach.
Dobra, czyli...
Delikatnie rozkładamy, jest ok, delikatnie rozkładamy. Mhm. Zawsze w tej kolejności nie, przy jakimkolwiek wątpliwościach, że coś się dzieje, bo to różnie może być, różnie to, to się zdarza. E, łącznie na przykład z tym, że jak będziesz tak robił, to coś nagle się przesunie w kieszeni. Mhm, Tak, nie wiesz, czy to było coś w kieszeni, czy to była miednica, dajmy sobie spokój na wszelki wypadek.
To
To może się różnić. Także jest stabilna
wyciągać jak najwięcej informacji, czyli jest badanie tak zwane sample, wywiad sample.
Głowę, głowę.
Symptomy, alergie, leki, medykamenty i tak dalej, i tak dalej.
A to nie ty, to Asia, nie?
Coś ma w kieszeni.
Jeżeli coś było nie tak, to ty już odgórnie nie? Tak naprawdę powinieneś teraz sobie zrobić badanie, yy, zobaczyć tam na przykład czegoś nie ma, czy nie ma ciała tego, czy nie ma ukąszenia, czy nie ma... Mówię, nie wiesz, czy masz do czynienia. Człowieka, który jest w lesie, gdyby instruktorzy tego wymagać.
Jeżeli, jeżeli gdzieś tam po drodze znajdziemy jakieś, powiedzmy, uszkodzenie, to nie skupiamy się od razu na tym, przeprowadzamy to badanie do końca.
tak, Jest, jesteście w zespołach trzy czteroosobowych.
Chyba że jest coś, no,
Osoba badająca podejmuje decyzję, czy bada dalej, czy zatrzymuje się w tym miejscu. Jeżeli na klatce piersiowej wyczuje jakąś niestabilność, nie wiem, bądź też jakiś wyciek, to tak naprawdę może powinna to sprawdzić, żeby wiedzieć, czy nie trzeba postępować. Czyli powinna być nożyczki, rozciąć, sprawdzić, co się dzieje, jeżeli jest odma, przykłada na przykład rękawicą, no to rozpina, rozcina, znaczy ogólnie wiadomo.
Tutaj u mnie dzisiaj teraz będzie takie le- szybkie, lekkie przypomnienie z opatrunków. Plus najwięcej będę mówił o tym opatrunku żelowym, o, o, o oparzeniach. To ja tak, o tak stanę, teraz. Super. <laughs> Żeby nie było, że później nic nie pokazywałem, nie? O opatrunku żelowym. Masz? Nie, no wszystkie są otwarte. Każda, wszyscy sobie zobaczą, proszę bardzo.
Kompletnie. My się upatrzymy.
Trzeba zakryć firmę. Słuchajcie, proszę? Do tej pory nie wymyślono nic lepszego na, na oparzenia niż, niż hydrożel.
Tak, to nie, szmatka taka jest i nie. Nasączona w czymś na oparzenie.
O właśnie to.
Takie czerwone.
No może inna firma jest, może inna firma jest.
No, no, takiego,
Słuchajcie, chodzi, chodzi o ten środek, o ten środek, który, który, który jest tutaj w, w środku, to jest twarzowy. Każdy z, każdy z hydrożeli, z tych, z tych opatrunków oparzeniowych ma, y, ma y, takie piktogramy, jak je użyć i na jaką część ciała służą. No z tymi akurat, z tymi akurat twarzowymi to, to nie ma najmniejszego problemu. Oczywiście można też wykorzystać. Tak się może na przykład zdarzyć często przy odpalaniu grilla, nie? Ten grill się skubaniec nie chce palić, no to co, no to czym?
No.
Benzyną, nie?
Na przykład palący sobie.
No benzyną, benzyną go polewamy, potem próbujemy go, go odpalać, no i mamy, no i mamy poparzoną twarz i mamy poparzone ręce. Założymy na twarz, to tego nie wyrzucamy, nie? Słuchajcie, to co tutaj zostaje tego, Tego środka. Tutaj w środku jest, jest na tyle dużo, że, że spokojnie możemy to założyć na ręce. Najważniejsze jest wysmarowanie u poszkodowanego tych miejsc, gdzie są, gdzie, gdzie zginamy, gdzie są...
Tak jest cud, że ja znalazłem, bo ja od, bo ja od rana tutaj szukałem plastra.
Ja mam tu całą apteczkę.
Ale, ale to mi, to mi dopiero przynieśli. Słuchajcie, po założeniu tego, jak to byście teraz dotknęli, no nie chcę, żebyście się, się, się brudzili, po założeniu hydrożelu musimy zadbać o komfort termiczny osoby poszkodowanej. Musimy ją okryć, przykryć kocem, najlepiej kocem jakim? Tak jest. Słuchajcie, to jest złoty, Złoty ratunkowy.
A to wystudza, tak, ten żel?
Znaczy nie, to yy, dotknij to teraz, śmiało. Tutaj jest zaraz go yy, schłodzić. To schładzamy wodą, yy, czystą wodą, do ustąpienia bólu przez piętnaście dwadzieścia minut. Po tych piętnastu dwudziestu minutach wy, wy, osuszamy, wycieramy, wycieramy miejsce poparzenia i na to zakładamy suchą gazę. Nie wolno zakładać gazy, gazy wilgotnej. Gaza wilgotna, jak będzie, ona przywrze, przyklei się do tych miejsc, do tych miejsc poparzonych.
Dotykanie pacjenta bezpieczne. Rozpocznij resuscytację.
Blokujemy w łokciach. Myślę, że byłoby pani łatwiej, gdyby pani była bliżej.
Sekund.
I pa, pani efektywność już y,
Nie, spoko, spoko.
spada, nie?
Kontynuuj. Kontynuuj przez piętnaście sekund. Kontynuuj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przerwij resuscytację. Natychmiast przerwij. Nie dotykaj pacjenta.
Nie dotykać poszkodowanego.
Wyłączanie.
I to jest jeden cykl, który, który przeszliśmy w dwójkę. Teraz zapraszam drugą parę.
Co zrobicie, jak wsuniecie do końca? Wsuniecie do końca, nagle się okazuje, że Że brakuje wam, więc zaczynacie wykonywać takie ruchy, manewry ryzykując głową.
brakuje.
Więc żeby nie wykonać tych manewrów zbędnych głową na boki, dosuwać, suwacie tylko pod szyję. Pamiętajcie o tym, że to jest rzep. Jak on będzie mokry i brudny, to nie będzie trzymał. Więc musicie go zawijać zawsze do środka. Dokładacie z przodu, stabilizujecie ręką jedną i dociągacie. Dlaczego wam tutaj nie pasuje? Zobaczcie, oś żołnierza no. musi być równie w osi, w osi ciała. Czyli Teraz będzie działało. To jest środek, który musi być równo w osi, w osi ciała.
Zakładamy, zakładamy scenariusz następujący. Nie mamy swojego sprzętu, skedów, noszy, koszy, uprzęży, wszystkiego. Jest odcięte, spaliło się. Jedyne co mam, to mam już zamontowany układ hipotetyczny do opuszczenia poszkodowanego i kawałek taśmy, bądź mogę sobie to samo zrobić yy, z liny, robiąc po prostu pętlę i ją związując. Chcę poszkodowanego teraz opuścić na dół. Pokażę Wam to bardzo prosta metoda. Z mojego O robię sobie ósemkę. Poszkodowany mi pomoże, bo to nie chodzi o to, żebyśmy się tutaj męczyli z technikę. Raz i dwa. Czyli jest ósemka, przez oba, oba uszy ósemki przeciągam. Zaciągam to, likwiduję luz. Zwróćcie uwagę, tutaj robię raz i dwa. Znowu ósemeczkę. Tutaj idzie jedna ręka, tutaj idzie druga ręka. Zaciągam, likwiduję luz. Poszkodowanego biorę sobie na kolano. W tym wypadku nie ma dla mnie większego znaczenia jego ogólny stan, kręgosłup i tak dalej, Bo się pali, w sensie jest sytuacja, gdzie muszę już teraz.
Bo się pali.
Czy sytuacja wyjątkowa. Na karku wiążę zwykłe dwa proste węzełki. Żadnej filozofii. Żeby mi się to nie rozpięło, karabinkiem te dwie pętelki, które mi zostały, spinam, zakręcam karabinek zawsze i wszędzie, a drugi karabinek wpinam tutaj. Wiadomo, że pamiętam, żeby zakręcić i to jest mój punkt, który wepnę do układu i opuszczam mojego poszkodowanego tam, gdzie chcę, bądź jak mam siły i środki, nawet mogę go przecież do góry podnieść, z jakiejś studzienki ewakuować, czy innych tego typu miejsc.
Dobra, to już starczy, więc zaczynamy od jednej nogi.
Obrysowany jest, można do worka
Możesz ją śmiało podnosić wysoko nawet. Ty nie pomagaj, ty jesteś nieprzytomny. Uwaga, tutaj mamy dużo rannych.
Górą, górą. I do górą.
Teraz głowę podnosimy, idziemy pod górę. Podnieś głowę i przełożyć ją tutaj, bo w momencie kiedy... Nie, jak ściągnęłaś, to druga szarpnęła. Jeszcze zanim podniesiesz, to sobie wyreguluj.
No, nie mam już.
Dobra? Dobra, okej, jest w porządku.
I do lasu z nią, jak waliz, z walizką pobiegł.
Ale bo to taki fetysz, nie? Z tymi sznurkami.
Za kark. Od razu będąc w tym miejscu popraw też drugą tasiemkę, żeby jednym ruchem, też pod głowę, jednym ruchem, Od razu dwie tasiemki.
A, żeby tak było.
Teraz tasiemki z zewnątrz, jak najbliżej ciała. Dokładnie.
Nie, pod spód, pod spód i pod drugą.
Pod jedną rękę Pod drugą, to nie jest ta.
Ta.
I pod tymi dwiema tasiemkami. Okej, podciągasz, żeby teraz zobacz, jak ci ta uciekła. Regulujesz przy szyi.
Nie dobić, co osiem godzin ze mną w biurze pracuje.
Wyreguluj sobie te dwie tasiemki. Dobra.
Okej. Zobacz, że tu ci się zaplątała jeszcze raz. Okej, teraz. Aha.
Do domu wróci skąd te otarcia.
Idealnie, dobra, wystarczy.
Wtedy wszystkim głową w tą stronę, będzie wygodnie, dobrze? Na skeda. Tu jest głowa, w tę stronę głowa. To od razu widać po profilowaniu,
Ciężkie.
Że tu jest głowa, tutaj ciężko się jakoś tam pomylić.
Cały nasz sprzęt, powiedzmy, spalił się, Nie mamy.
Jeszcze proszę troszeczkę.
Mamy tylko linę, którą za chwilę opuścimy poszkodowanego.
Dobrze, super, idealnie.
Robimy bardzo szybko.
Dobra. A pozostałe osoby zamykają w tym momencie taśmami.
Robię ósemkę.
Równolegle, nie na krzyż.
Poszkodowany mi będzie pomagał.
Zaczynamy w miarę możliwości od
No
To normalnie przekładasz, nie? Dobra, wystarczy, wystarczy, wystarczy.
Z dołu.
Teraz można nogi, kiedy już ta część jest zamontowana, możemy przeciągnąć na kolano. Oczywiście, przepraszam, jak najbardziej.
Wiadomo, że jeżeli mam czas, to to zabezpieczę, ale teraz...
Pamiętajcie, że jeżeli, jeżeli powiedzmy nie ma innych jakichś środków, to jednak nogami.
Trzy, cztery, nogami do przodu.
Wzięte, wyciągnąć. Dobra.
Nogami do przodu, jak nie, jak nieboszczyka.
Pokazuję, że przy odrobinie inwencji wiedzy jesteśmy w stanie wyjść
Raz, dwa, trzy, głową do dołu.
Okej.
Dobra. Raz, dwa, trzy. Teraz spróbujcie sobie, to zobaczcie, że jedna osoba jest naprawdę w miarę komfortowo.
Bardzo poproszę pana Polecana we dwójkę. Pan się położy.
Jest w stanie
Grając zespołowo, idąc od nóg, załóżcie pana
Wszyscy Przemieszczać się.
Pamiętajcie o tym, żeby zrobić ósemkę.
O, ja trzymaj tą stronę, ja trzymam tą stronę.
Tomek.